Witam Was serdecznie, z tej strony Czerwiec. E, dzisiaj w nocy był oczywiście e, mały update, dlatego że zbliża nam się, mm, zbliża nam się, moi drodzy, kolejny sezon dwudziesty piąty. I dzisiaj tak zacząłem przeglądać tą e, stronę do porannej kawy, e, bo chciałem jeszcze zagrać sobie trochę przed pracą. Jest właśnie mniej więcej piąta rano. Ale widzę, że, tych, że tutaj tych mm, zmian jest dosyć sporo. Oczywiście zmiany są tylko e, zakomunikowane na angielskiej stronie. Na polskich stronach jeszcze e, żadnych zmianek nie ma, dlatego mm, tutaj będę musiał Was przeprowadzić przez angielską stronę, ale mam nadzieję, że tłumacz na polski pomoże e, Wam i mi e, zrobić to troszeczkę e, łagodniej. Tak więc słuchajcie, już niebawem, bo jak tutaj widzicie, od dziesiątego kwietnia zaczną wchodzić zmiany. Został się chyba, tak teraz byłem na chwilę na grze, jeden dzień, albo nawet i też nie, do naszego starego sezonu. I w momencie, kiedy odpalimy nowy sezon, czyli gdzieś już jakoś niebawem, to będziemy mieć parę zmian. Po pierwsze, będziemy mieć nowy sezon wraz z nowymi e, itemami e, i możemy sobie na chwilę rzucić okiem, jak te itemy generalnie wyglądają. Całkiem. Zobaczymy, jak będą wyglądały, wyglądały na, na postaciach. No, mam nadzieję, że będą dosyć fajne. Mam nadzieję, że nekromanty będzie <laughs> oczywiście wyglądał super. Natomiast to zobaczmy też, jak wejdzie, ponieważ dzisiaj chciałem nagrać, jak to będzie wyglądało w, w grze, natomiast jeszcze w grze, że tak powiem, sezon nie wystartował. Tak więc nic się tutaj jakby nie zmienia. Sezon dalej startuje standardowo i ten sezon będzie trwał od jedenastego kwietnia od trzeciej rano, czyli jeszcze trochę, czyli jutro czasu serwera, i kończył się dziewiątego maja. No, także spoko. Jeżeli chodzi jeszcze o inne aktualizacje, takie dosyć ciekawsze, to również będzie aktualizacja zguby ocalałego. Na czym ta aktualizacja będzie polegała? A więc generalnie Będzie on zawierał w ogóle kilka innych odmian. Po pierwsze, w tej grze podstawowej, w tej nieskończonej, będziemy mieć do wyboru różne bufy. Na początku meczu otrzymamy losowe wzmocnienie, które pomoże nam zabijać potwory. Dodatkowo jeszcze także będziemy mieć też dwie nowe wersje zguby. Pierwsza wersja daje nam to, że wrogowie pojawiają się sto procent częściej oraz doświadczenie mamy pięćdziesiąt procent większe, a drugie e, zwiększa gęstość wrogów o pięćdziesiąt procent i ich prędkość ruchu o dwadzieścia pięć procent. Tak więc dosyć spoko. No i oczywiście dzięki temu dostaniemy również nowe osiągnięcia do odblokowania, gdy opanujemy te nowe e, tryby. Także trzeba będzie zobaczyć, co to jest, jak to będzie wyglądało. E, spoko, bo akurat zgubę, e, zgubę ocalałego bardzo, bardzo lubię. E, natomiast jest jedna jeszcze duża zmiana. Dodatkowo dochodzi nam centrum wydarzeń. No i teraz na czym to, moi drodzy, polega? Generalnie w centrum wydarzeń będziemy mieć no, dostępne wszystkie nasze eventy, które są w Diablo. Na przykład widzicie, to jest zguba ocalałego, wszystkie klany na pokład. I w momencie, kiedy bierzemy aktywny udział w tych właśnie wydarzeniach, to zdobywamy, e, zdobywamy punkty. No i w tym momencie takie pieczęcie triumfu. No i w tym momencie, kiedy tych pieczęci sobie nazbieramy, możemy wymienić je na różne nagrody. Tutaj widzicie, mamy najpierw pieniądze, klucze pretendenta, e, jakieś losowe klejnoty, ramka, e, klejnot jednogwiazdkowy. Tutaj nawet dziś jest wzmianka o e, perle. Także mm, to jest taka nagroda dla tych, którzy mm, dodatkowo jeszcze oprócz nagród za te eventy będą otrzymywać nagrody za ich wykonywanie. Tak więc całkiem spoko. Im więcej tych eventów będziemy mieć, tym więcej nagród zdobędziemy. Tak więc też dosyć fajne, coś zawsze jakaś no, dobra, dobra, fajna, pozytywna zmiana. Zobaczymy, czy to będzie tylko trochę tych, na przykład jak teraz będą odpalane trzy eventy, to zobaczymy, czy tylko te trzy, czy może coś jeszcze więcej tutaj nam dodadzą. Także, także też jest to fajna zmiana. Mamy trzy, chyba ta, cztery w sumie wydarzenia, które powrócą. Dzika bójka, fajnie przetłumaczyłem. Dzikie starcie oczywiście. Tutaj nic się nie zmienia. Zguba yy, oraz no, Aleja Krwi. No dobrze, niech, niech im będzie Aleja Krwi. Tak więc tutaj nic ciekawego yy, się nie zmienia yy, i będziemy mogli brać udział w tych wydarzeniach. Yy, no i również powracają nam yy, bazar yy, Jekina. No i tutaj przypominam, że już niektóre osoby są bardzo blisko yy, P sześć, więc może ten bazar jest dobrym momentem, żeby pozbierać sobie troszeczkę itemów ze znakiem zapytania. I generalnie zacząć zbierać już te itemy nie tylko z tego bazaru, ale z innych też eventów, żeby no, przejść trochę bardziej gładko na, na P sześć w momencie, kiedy wbijemy nasz pożądany level. Dodano również aktualizację funkcji zmiany klasy, jeśli chodzi o afiks. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli mamy na przykład na nekromancie, tak jak gram, i zdobyłem w szczelinach terroru, w filarach otchłani, w zleceniach nasze legendarne itemy, to w momencie, kiedy zmieniam klasę, to te afiksy są również zmieniane na klasę, na którą zmieniam. A więc spoko. W takim sensie, że nie trzeba zbierać tego wszystkiego od nowa, no bo chyba jednak Blizzard stwierdził, że zebranie tych legendarnych przedmiotów z afiksem, który nas interesuje, jest dosyć ciężkie. No i tutaj mają rację, bo wtedy musielibyśmy zmieniać całe nasze wyposażenie, no, robić od nowa na tą postać, na której gramy. Tak więc spoko. I tutaj możecie zobaczyć, jak te afiksy się zmieniają w zależności od tego, kim się gra. Pewnie gdzieś jest na to sama tabelka. Także spoko. Pytanie jest tylko takie, czy te afiksy będą randomowo, czy, czy, czy w jakiś sposób będą ustawione na sztywno, czy na przykład, nie wiem, jeden do jednego, w sensie jak, nie wiem, mam coś na lance, to dzięki temu dostanę to, czy to będzie randomowo? Bo jak randomowo, to też jest może jakaś szansa na to, żeby zmienić te afiksy na takie, które się chce. No ale to trzeba będzie prze, przetestować, zobaczymy, może któregoś dnia spróbujemy coś tutaj zadziałać. Jeżeli jesteśmy na A F K na polu bitwy, to w tym momencie Blizzard nam będzie rekompensował przegraną meczu niewielkim zwrotem łącznej liczby punktów. No, generalnie powinni ich wyrzucać wtedy albo dostawać jakiś bana. Czy bany chyba, nie to, że bany, tylko wiemy, że za A F K nie można chyba wejść później na pole bitwy przez jakiś czas. Ale nie jestem pewny. Dobra. Dwa łyki kawy, jedziemy dalej, bo to teraz do pracy. No i mamy zmiany w legendarnych afiksach jeszcze nekromanty. Jeśli chodzi o afiks, który był w lancy, w trupiej lancy cesarza robaków, został on niestety, czas odnowienia tego afiksu został zwiększony z trzech do sześciu.
Mm, chodzi tutaj o unieruchamianie wroga. Dlaczego? Dlatego, że e, czas odnowienia gnijącej lancy na czwartym poziomie wynosił trzy sekundy i ogłuszał, i ogłuszał wrogów na dwie i cztery. To znaczy, że gracze w stanie byli ogłuszyć zablokowanych przeciwników bardzo łatwo. Tak, ta zmiana czasu odnowienia powinna pozwolić na bardziej uczciwą walkę. No spoko. No, czyli ktoś tutaj doniósł, że nekromanta jest zbyt dobry i po prostu e, ja akurat, przyznam się, chodziłem na trupią lancę i korzystałem z tego afiksu i nawet ja jako postać, która nie robiła P V P e, i no, nie pakowała w to kasy, e, miałem dobre, dobre, dobre skille i, i miałem te zabójstwa na całkiem wysokim poziomie. Tak więc przyznam się, ja z tą lancą chodziłem tutaj. Tak więc pewnie będę miał teraz trochę gorzej, a szkoda, bo całkiem nieźle mi się grało. Co dodatkowo jeszcze, w końcu, można by było rzec, w końcu e, mamy zmienione stakowanie przedmiotów. Tak, czyli teraz y, te klucze, wszystkie y, nasze tutaj te gemy nie stakują się już tylko do dziewięćdziesięciu dziewięciu, ale do e, prawie dziesięciu tysięcy. Tak więc to jest plus. Tutaj niektóre nawet materiały ulepszające jeszcze dodatkowo więcej się stakują. Tak więc naprawdę bardzo fajnie, plus no, zaoszczędzi nam to dużo miejsca w ekwipunku i nie, no, pozbędziemy się tego bałaganu, tak, no bo wiadomo, że tyle kluczy czy gemów każdy by chciał mieć, natomiast mm, tutaj na pewno klucze, mm, klucze aspiranta, aspiranta, wiadomo, że klucze, mm, fajnie, że się będą stakowały teraz troszeczkę e, więcej. No i coś jeszcze, optymalizacja wydajności pola bitwy, poprawki błędów. No i to chyba tyle. Nic ciekawego więcej nie ma. Tak więc widzicie, sporo, sporo takich drobnych zmian, ale na przykład no tutaj ten stos ekwipunku jest dosyć spoko. Szkoda, że trochę tutaj znerfili e, afiks nekromanty, no ale trudno. To dla osób, które zmieniają sobie klasy postaci, na pewno duże ułatwienie. E, dodatkowe eventy, które już znamy, nie ma żadnych nowych eventów. No i zobaczymy, co nam dają tutaj te nagrody w centrum wydarzeń. Zgubę ocalałego sobie przegram, może zrobię jakiś z tego, e, zrobię z tego jakiś, e, jakiś dodatkowy filmik. I tak jeszcze patrzę, czy coś tutaj jest ciekawego. Diablo nieśmiertelne, poprawki błędu. No, zobaczmy, co jest tutaj ciekawego.
Informacje o aktualizacjach Diablo Immortal na wszystkich platformach. Zespół Diablo pilnie monitoruje Wasze opinie i pracuje nad wprowadzeniem poprawek błędów. Bla, bla, bla. Poprawki błędów są zazwyczaj stosowane większością częstotliwością, rozwiązują mniejsze powiązane problemy. dziewiątego kwietnia zostały wdrożone poprawki, które naprawiają błąd, w wyniku którego gracze nieoczekiwanie byli usuwani z lochu Dead River. No, to ciekawe. Bo ja akurat takiego błędu nie miałem, no ale skoro, skoro dużo osób takich my miało, no to pewnie tak jest. Nawet drugiego kwietnia mamy też jeszcze inne. Eee... O, naprawiono błąd, przez którym zlecenie piekielne nieoczekiwanie zmniejszało liczbę dostępnych rzadkich zleceń. Naprawiono błąd, przy którym w głowie nie pojawiała się filara otchłani. Ja zawsze w filarach otchłani miałem wrogów, ale dziwne, że niektórzy nie mieli. Wydajnością w, w riffach. A, to, że mi się gra zawieszała podczas zbierania nagród z sekcji trofea w kodeksie, to miałem tak czasami. No, crashowało się faktycznie. No tak więc spoko, widać, że Diablo jest z nami cały czas. Warto zgłaszać jakieś błędy i uwagi. Eee, także tyle, moi drodzy. Ja dopijam, że tak powiem, poranną kawę i uciekam do pracy. A wy dajcie znać w komentarzach, jak widzicie nowe, nowe stroje, nowe zmiany. No i jak zawsze, do zobaczenia w uniwersum Diablo. Życzę Wam miłego dnia. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczonka. Cześć.